Moja przygoda z wodą zaczęła się już w szkole podstawowej, kiedy miałem kilka lat. Zacząłem trenować pływanie w Gdańsku w szkole sportowej numer 75.
Moja historia z wodą zaczęła się w latach młodzieńczych, kiedy to moja mama, która pracowała jako ratownik na basenie, zapisała mnie do sekcji pływania w płetwach.
W 2015 roku w Gdyni były organizowane takie ekstremalne zawody morsów. Wziąłem tam udział. Poczułem to, że ta zimna woda nie jest taka zimna dla mnie. No i zacząłem iść w tą stronę zimowego pływania. Zacząłem jeździć za granicę, na Puchar Świata, na Mistrzostwa Świata.
Potem to wszystko już się potoczyło, byłam w reprezentacji Polski w pływaniu w płetwach, zostałam ratownikiem wodnym, trenerem pływania, no i jakoś tak od tych lat młodzieńczych moje życie zawsze przeplatało się z wodą i z morzem.
Poznałem w tym czasie Bogusława Ogrodnika, który już pływał w zimnej wodzie, który zaczął mi opowiadać o tych dużych wodach, o La Manche, o właśnie kanale Catalina, o cieśninie gibraltarskiej, o koronie oceanów. No wtedy to było dla mnie jakieś tam marzenie, kosmos.
Moim łącznikiem pomiędzy basenem a takim długodystansowym, ekstremalnym pływaniem był Piotr Biankowski.
Olę pierwszy raz zobaczyłem na zawodach Gdynia Winter Swimming Cup. Są to zawody zimowego pływania. Tak poznałem Olę w zimnej wodzie.
Piotr poprosił mnie o to, abym była jego supportem podczas jego ekstremalnych przepraw. Asystowałam mu podczas przeprawy przez jezioro Loch Ness, potem wokół opłynięcia Manhattanu w Nowym Jorku.
Mówimy tu o płynięciach na dużej wodzie, na oceanie, gdzie to po prostu jesteśmy czymś bardzo, bardzo malutkim i każdy ruch tej wody to przekłada się na kilka, kilkanaście metrów naszego płynięcia. Także nieraz myślimy sobie, że płyniemy do przodu, a tu nagle po prostu te fale nas cofają o kilka metrów.
Poczułam taką tęsknotę, żeby samemu też spróbować tych wód otwartych, a Piotr był takim motywatorem, który przekazywał mi swoje tajniki, które poznał właśnie kiedy już pływał. Bardzo mocno dopingował, abym przepłynęła polski klasyk pływania na wodach otwartych, czyli odcinek Gdynia-Hel.
Cześć! Tak wygląda Open Water w Gdańsku. Bez ziewania.
Pokochałam to, to było niesamowite doświadczenie, była piękna pogoda, nasza zatoka była spokojna, no i ta decyzja o tym, żeby razem wskoczyć do wody, kiełkowała w nas już właśnie od tego 22 roku. U Piotra to było wiadome, że jego trzecim elementem do zdobycia tytułu o potrójną koronę będzie kanał Catalina. To był pierwszy taki długi odcinek, do którego się przygotowywałam, dlatego nie miałam też takiego doświadczenia, jeżeli chodzi o to, jak te treningi mają wyglądać. Im bliżej wyjazdu, tym ta ilość treningów drastycznie rosła. Byliśmy w wodzie 7-8 razy w tygodniu, do tego doszły też przygotowania siłowe, cardio.
Rozpoczęcie przeprawy przez kanał Catalina odbywało się w moim przypadku o godzinie 21. Wtedy było już ciemno w Kalifornii. Musiałam zeskoczyć z łodzi asekuracyjnej, dopłynąć do brzegu, bo oficjalnie rozpoczęcie przeprawy musi odbywać się na suchym lądzie. Wtedy weszłam ponownie do wody i już obok mnie był kajakarz, który cały czas przy mnie kierował mnie, abym płynęła w odpowiednim kierunku.
Łódka daje sygnał i wtedy zaczyna się próba. Jest to wejście do wody z suchego lądu i tak samo się kończy. To jest taka wisienka na torcie. Tu teraz jestem, te marzenia już są spełnione, bo już jest start, wchodzę do tej wody, podejmuję próbę.
Dla mnie to było bardzo ciężkie przeżycie. Ja nigdy wcześniej nie miałam też przyjemności albo <laughs> nieprzyjemności płynięcia w totalnych ciemnościach. Bardzo ważne jest, żeby już na początku uspokoić oddech, wejść w rytm płynięcia, przygotować się na to, że to jest dopiero początek tej kilkunastogodzinnej przeprawy. Natomiast dla mnie wydaje mi się, że to było najcięższe, z czym musiałam się zmierzyć, czyli wejść samemu do tych ciemnych wód Pacyfiku i rozpocząć płynięcie.
Najtrudniejszym elementem to natura. Jak wysoko nam postawi poprzeczkę? Czy Neptun będzie sprzyjający i da nam płynąć, czy po prostu będzie nas sprawdzał, tak? Czy będą silne prądy, czy będą fale, czy będą jakieś zwierzęta żyjące, czy spotkamy, tak? Czy nie wpłyniemy w meduzy.
Wschód słońca przyniósł mi bardzo, bardzo dużo nadziei. Pojawiły się delikatne promienie słońca. Ja zaczęłam też widzieć osoby stojące na łodzi asekuracyjnej, czyli Piotra, obserwatorów, kapitanów.
Od 10 godziny płynięcia poczułem to, że ten prąd się zmienił i jakby mnie oddala, więc wtedy musiałem się bardzo mocno skoncentrować i płynąć do tego brzegu.
A teraz musimy Cię trochę pobudzić, bo ilość, kadencja ruchów spadła z 56 do 49 i na następnym karmieniu damy Ci kawkę
Jak już czuję jedną ręką, że chwytam te dno, ten piasek, wiem, że to już są ostatnie metry do wyjścia, ale też jeszcze trzeba być czujnym, bo trzeba wyjść na suchy ląd, odwrócić się, dać sygnał i wtedy łódka daje też sygnał, że próba jest zaliczona.
i trochę więcej informacji, ale tak, potwierdzamy oficjalnie, że Piotr zdobył potrójną koronę pływania na wodach otwartych.
W której w skład wchodzi La Manche, przepłynięte przez Piotra w 2021 roku, wyścig dookoła Manhattanu w 2022 roku, no i Catalina w 2023 roku. Czyli trzy najważniejsze historycznie odcinki do pokonania przez pływaka długodystansowego są na koncie Piotra. Wyspa Catalina pojawiła się na horyzoncie, ja ją widziałam przez prawie 5 godzin w trakcie mojego płynięcia. Niestety prądy, które się nasiliły właśnie ze wschodem słońca, uniemożliwiały mi dopłynięcie na ten drugi brzeg.
Po tym wyjściu trzeba odpocząć, ale już gdzieś jak się płynie, to już się czasami myśli, co by można było jeszcze przepłynąć, jaka jest różnica między kanałem La Manche, jeziorem Loch Ness czy opłynięciem Manhattanu. I ta ciekawość, i przede wszystkim różne miejsca, różnych ludzi się poznaje, ich kulturę, kraje, zachowania. No i myślę, że to bardzo, bardzo fajnie nakręca i już właśnie podczas płynięcia te plany się też rodzą.
Decyzja o powrocie do Kalifornii była chyba pierwszą myślą, która wskoczyła mi do głowy po wyjściu z wody, czyli już będąc tam na miejscu. Nie wiedziałam, czy będzie to możliwe, czy będę w stanie się tego podjąć, natomiast na dzień dzisiejszy mogę oficjalnie potwierdzić, że pomiędzy 6 a 7 sierpnia w środku nocy ponownie podejmę próbę przepłynięcia kanału Catalina. To jest niedokończony biznes, w mojej głowie musi tak jakby dopełnić się to, no i wtedy zobaczę, jak dalej będę podążać. No na pewno nie chciałabym odchodzić od tego pływania długodystansowego. Dopiero rozpoczęłam swoją przygodę z pływaniem długodystansowym, to był bardzo, bardzo ciężki początek, ale no nie zamykam się na to, będę próbować dalej.